Cześć, witam na kanale Smaczny Dzień. Dzisiaj przygotujemy sobie podudzia z kurczaka w sosie pieczarkowym. Całe zestawienie składników znajdziesz również w opisie filmu, a więc zaczynajmy. Do dwudziestu mililitrów oleju rzepakowego przeciskam czosnek przez praskę. Jeśli jesteś nowy na kanale, nie zapomnij zasubskrybować kanału, dać łapki w górę pod filmem, zostawić miły komentarz. Bardzo mi to pomoże w rozwijaniu kanału. Dzięki. Następnie przyprawiam podudzia z kurczaka. Mam tutaj przygotowaną małą łyżeczkę soli, małą łyżeczkę papryki słodkiej i małą łyżeczkę pieprzu. Przyprawiamy i wcieramy dokładnie w mięso. Następnie dodaję olej wcześniej przeciśniętym przez praskę czosnkiem i wcieram dokładnie w mięso. Tak przygotowane podudzia odstawiam na noc z lodówki. Możemy też przygotować z rana, też powinny nam ładnie przejść. Następnie przygotuję sobie pieczarki, kroję oto takie kawałeczki. Następnie kroję cebulę. Na rozgrzany olej dodaję podudzia i podsmażam je na złoty kolor z obu stron. Jak widzicie, mała ilość oleju wystarczy. Drogi widzu, droga widzko, pamiętaj kliknąć subskrypcję, zostawić komentarz i dać łapkę w górę. Dzięki. Tak podsmażone podudzia z kurczaka wyjmuję sobie do miski. Dolewam odrobinę oleju rzepakowego i podsmażam cebulę i pieczarki. Smażę około pięć minut, bo i tak całość wyląduje nam do piekarnika i w nim wszystko ładnie nam dojdzie. Następnie pieczarki oraz cebulę doprawiam odrobiną soli. Następnie dodaję natkę z pietruszki.
Wlewam trzysta pięćdziesiąt mililitrów przygotowanej wody. Na tak przygotowane pieczarki wykładam podudzia. Jeśli Ty, drogi widzu, droga widzko, masz jakiś fajny przepis na podudzia z kurczaka, podziel się ze mną w komentarzu. Postaram się skorzystać może w następnym filmie i z Waszych przepisów. Dzięki. Tak przygotowanego kurczaka przykrywamy i wstawiamy do piekarnika rozgrzanego na dwieście stopni na około pięćdziesiąt minut. Mięsko pachnie obłędnie, uwierzcie, że jest mięciutkie i soczyste. Mięso wykładam do miski i będę przygotowywał sos. Dodaję odrobinę sosu do śmietanki, tak żeby to po dodaniu śmietanki nic się nam nie ścięło. Całość dokładnie mieszam i zagotowuję. Użyłem śmietanki do zup i sosów dwunastoprocentowej. Następnie doprawiam pieprzem oraz solą do smaku. Tak przygotowanego kurczaka podaję z ziemniakami puree. A Tobie, drogi widzu, życzę smacznego. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!